Cześć wojownicy, Filip Fran Wiśniewski na Mistrzostwach Polski w brazylijskim JiuJitsu NoGi, a ze mną uśmiechnięty, zwycięski IlmanDidaev. Serdeczne gratulacje i witam cię serdecznie.
Dziękuję, witam wszystkich.
Ilman, jakie to uczucie przede wszystkim? No, wygrywasz dosyć często, przyzwyczaiłeś swoich kibiców do tego, natomiast jak smakuje to zwycięstwo, jak to opiszesz, bo ja widzę takie spełnienie w twoich oczach.
No, smakuje bardzo dobrze. Wiele lat ciężkich treningów i dużo ciężkich treningów. I dzięki Bogu.
Czułeś, że zapasy będą tutaj tą koronną, że tak powiem, płaszczyzną, dzięki której zdominujesz te walki, czy jeszcze jakieś inne pomysły były?
No, ja myślę, że zapasy mam już na takim wysokim poziomie, już tak w klubie mamy dobrych zapaśników, jiu-jitserów i tak jest z kim zrobić, fajnie, takich mocnych chłopaków dużo jest w klubie.
Ile walk dzisiaj przyszło ci stoczyć?
5 ciężkich walk, 5.
No, słyszałem dzisiaj od twojego trenera z PolandTopTeamGrudziądz, że był to prawdopodobnie cięższy turniej niż te Mistrzostwa Europy. Czy się z tym zgadzasz?
Tak, bardzo ciężki, bardzo wysoki poziom i wysoki level tutaj naprawdę.
Ilman, ostatnio spotkaliśmy się w czerwcu na gali Sharks Attack 4 w Grudziądzu. Tam bardzo szybko zdominowałeś Piotra Ciersona. Muszę przyznać, że zaimponowałeś mi tym zwycięstwem i dla mnie byłeś takim cichym odkryciem. Szukam takich właśnie lokalnych zawodników. Mówisz, że tutaj stoczyłeś jeszcze jedną walkę, natomiast kiedy ewentualnie moglibyśmy się ciebie dalej w kolejnych walkach spodziewać?
Ja myślę, że wkrótce. Dużo propozycji jest i ja myślę, że wkrótce. Dużo będzie się działo.
A powiedz, czy na razie skupiasz się tylko i wyłącznie na walkach amatorskich, semi-pro, czy masz już w jakiejś bliższej bądź też dalszej perspektywie za parę lat, kiedy chciałbyś zadebiutować zawodowo?
No, na razie semi-pro i takie, na takich turniejach na wysokim poziomie będę walczył, a za rok lub dwa tak przemyślę z tatą, z trenerem i tak chcę na Breuma 57 zadebiutować.
A myślisz, że, bo to nie jest mocno oblegana kategoria, zwłaszcza w Polsce, to też myślisz, że będzie ciężko znaleźć ci walkę właśnie w tym limicie wagowym?
No, nie wiem właśnie, tak ja myślę, że tak gdzieś za granicą, czy w Rosji, czy gdzieś się znajdzie taki mocny w takiej kategorii.
To ja jeszcze zapytam może o kwestie narodowościowe, bo wiadomo, nie pochodzisz z Polski, natomiast no, mieszkasz tu już od jakiegoś czasu i powiedz tak naprawdę, co się zmieniło na przestrzeni tych lat, kiedy tu jesteś w Polsce, czy ty faktycznie czujesz się już Polakiem, czy gdzieś jednak tęsknisz za tymi swoimi rodzinnymi stronami, bo ty chyba z Osetki pochodzisz, tak? A, z Czeczenii, tak, to pamiętam, była informacja na Sharks Attack, to mój błąd, ale powiedz właśnie, jak to w ogóle widzisz na przestrzeni tych wszystkich lat?
No, mieszkam w Polsce 9 lat i naprawdę bardzo, bardzo fajnie, dobrze się tutaj żyje i wszyscy tak sympatyczni i fajnie, naprawdę. Dużo dobrych ludzi i dużo pomagają, trener, sąsiedzi, dużo ludzi pomaga i naprawdę mi się bardzo tu podoba, jak w domu się czuję.
Ilman, to na koniec jeszcze raz serdeczne gratulacje i teraz moment dla ciebie, bo też na pewno warto wyróżnić tych, którzy w tych przygotowaniach tobie pomogli i podejrzewam, że to też będą bracia.
Tak. No, chciałbym bardzo podziękować Bogu po pierwsze, po drugie bardzo bym chciał podziękować mojemu tacie, że za wsparcie, za wszystko, za te mocne treningi i bardzo chciałbym podziękować również mojemu trenerowi Damianowi Lamkowskiemu i klubowi, i chłopakom z klubu Poland Top Team i bardzo bym chciał jeszcze podziękować moim sponsorom Autolena, Komis Samochodowy, Nieruchomości Natalia Lamkowska, Enigma Masaże i MSK, treningi personalne i wszystkim, którzy mnie wspierają, chciałbym bardzo podziękować.
Dziękuję, to jeszcze pozwól, że ja pokażę ten medal i dyplom. IlmanDidaev, dziękuję jeszcze raz.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.